W dzisiejszym filmie przetestujemy sobie nowy polski kliker, który jest zrobiony w takim klimacie świątecznym, jakby za niedługo są święta, więc myślę, że fajnie sobie w takiego klikera zagrać. Tutaj odpalmy sobie autokliki, żebyśmy mieli autokliknięcia, żeby wszystko nam się automatycznie klikało. No i tutaj mamy też mojego własnego peta. Wpisujemy sobie kod holix, chyba w taki sposób. No i dostajemy mojego peta, macie mojego peta, który daje wszystko razy 5, a więc jest git. Myślę, że tutaj ładnie wygląda taki pecik holix. Zobaczmy, co oni tutaj w tym klikerze dali. Jakby tutaj w ogóle będzie event świąteczny za 11 dni, ale ten kliker cały jest taki świąteczny, a więc też myślę, spoko wygląda. Tutaj mam boosta na laka, to jeszcze VIPa mam, to też mam na kliknięcia. Plan jest taki, żeby wszystko w tej gierce odblokować. Ogólnie wszystkie Game Passy mam w tej gierce, a więc też sobie wszystko odblokujemy. Ile tutaj w ogóle worldów mamy? Tutaj mamy topki. I jakie to są topki w ogóle? Na pewno to jest dużo Polaków, no bo to jest polska gierka, więc prawdopodobnie to są sami Polacy. W sumie możemy wbić się tu do topki, bo to jest tak naprawdę nowy kliker, a więc może jakąś topkę wbijemy z tymi wszystkimi Game Passami. Tutaj mamy topkę Robuxów, jakby no ja dostałem Game Passy, a więc ja tych Robuxów nie wydam, ale mamy tutaj te Game Passy. Dobra, na razie mam 5000 kliknięć. Zobaczmy, jakie jajka możemy sobie otworzyć. Tu mamy w ogóle upgrade'y. Tutaj mamy w sumie wordy. Zobaczmy, jakie wordy mamy do odblokowania. No w sumie mamy 6 wordów do odblokowania. Desert, tutaj za 1000 rebirthów. Dobra, może jakieś rebirthy sobie zróbmy w sumie. Ile możemy zrobić rebirthów? Możemy 25 rebirthów zrobić, to na razie sobie tyle zróbmy. Będziemy teraz już więcej farmić. Dobra, albo jakieś jajko w tej gierce w końcu otwórzmy, bo na razie jeszcze nic nie otworzyliśmy. Powiedzmy tutaj za ile to jest, za robuxy. To jest za 5000 winów. Dobra, to otwórzmy sobie kilka takich. Aha, muszę do grupy dołączyć. Ja chyba w tej grupie jestem, tak mi się wydaje. Dobra, to chwilę, dołączę do grupy tej gierki. Dobra, teraz już w tej grupie jestem. Spróbujmy teraz otworzyć jajka na autohatchu. Tutaj sobie te dwa zaznaczmy, żeby usuwał. Dobra, teraz to działa. Otwórzmy sobie tak po prostu kilka tych jajek, żeby jakieś lepsze nam padło. Tutaj nam 3 usunęło. To na razie sobie wyłączmy. Jedną legendę ogólnie trafiłem, bo sobie dla testu otworzyłem. Dobra, zobaczmy, jakie mamy pety. Chwilę wcześniej trafiłem w sumie dwie legendy. Dobra, to mamy tutaj te dwie legendy. Ile tu w ogóle petów możemy mieć? Aha, 8, bo ja mam Game Passy wszystkie. Dobra, to jeszcze musimy kilka wydropić. Dobra, zróbmy sobie tutaj auto rebirthy i ustawmy sobie jakiegoś rebirtha, na przykład tego. Tutaj w sumie musimy sobie zaznaczyć. Dobra, niech nam te rebirthy robi. Niech nam 25 rebirthów robi i potrzebujemy 1000, żeby dostać się do kolejnej mapki w sumie. A więc spróbujmy dofarmić ten 1000, no na razie tutaj słabo niestety. Zobaczmy upgrade. Tu mamy też pet index, czy za to coś się dostaje? Plus 10% laka za 54 pety. No dobra, trochę jeszcze musimy dofarmić. Tu mamy w ogóle potki za 10 tysięcy gemów, to mnie nie stać na to. Upgrade, tutaj więcej kliknięć, to mamy trochę na to. Dobra, sobie zróbmy kilka, tutaj gemów więcej, no to to też jest ważne, aż na jeden mieliśmy. Dobra, ile potrzebujemy kliknięć na 5000, na 25 rebirthów? W sumie już mamy tutaj na to, zróbmy sobie. Jeszcze raz sobie zróbmy, jeszcze raz. Dobra, tutaj sobie to zaznaczmy w taki sposób, żeby nam automatycznie robiło. I więcej rebirth musimy sobie zrobić trochę z dwa. Tutaj te gemy, dobra, gemy za maksa dajmy, żeby nam się gemów dużo farmiło. Dobra, myślę, że na luzie dzisiaj wszystko odblokujemy w tej gierce. Jeszcze potkę sobie jedną kupmy za 10 tysięcy kliknięć. Ona nam się od razu odpala, od razu nam się odpala. I właśnie, jeszcze musimy tutaj sobie te z shopu odpalić. Też mamy jedną na kliknięcie i drugą w sumie mamy, czyli mamy razy 4 kliknięcia. Dobra, za szybko te rebirthy się robią, zaznaczmy tutaj 500 rebirthów. Dobra, teraz tak szybko już to w sumie nie leci. Dobra, pójdźmy zobaczyć, jak wygląda topka. Ile musimy mieć, nie wiem, rebirthów kliknięć, żeby w ogóle być w tej topce. Tutaj w ogóle też są pety za topkę. No tylko cały tydzień musiałbym się utrzymać w tej topce. Tu mamy za To trzeba mieć biliony. Kliknięcia, ile trzeba mieć, żeby być w topce? No, tryliony. Dobra, na luzie wbijemy na pewno cię do topki, ale plan jest taki, żeby wbić się gdzieś wysoko do tej topki. Tylko już w sumie pójdźmy na kolejną mapkę, żeby nie marnować czasu. Tutaj w sumie takiego peta dostaniemy za dołączenie do grupy. No to jakby ja dołączyłem do grupy. I czego dostaliśmy? Dostaliśmy, ale chyba nam go nie założy. A nie, zakłada, bo jeszcze nie mamy 8 petów. Dobra, przejdźmy sobie tutaj na pierwszą mapę. W ogóle prawie będziemy już mieć kolejną, bo tam kolejna jest za 10 tysięcy rebirthów. Dobra, to zróbmy tak, że po prostu sobie tylko tak z 3 jajka otwórzmy. Idziemy od razu na kolejną, bo już mam 10 tysięcy. Dobra, z 3 jajka otworzyłem. Załóżmy sobie te pety i od razu idziemy na kolejną mapę. Tak jak mówię, plan jest taki, żeby jak najszybciej tą całą gierkę przeskipować i tyle. I dostać się do topki. Ewentualnie wydropić może jakiegoś, nie wiem, secreta czy coś. Druga mapka to będzie farma. Dobra, farmę mamy za 10 tysięcy i kolejne za 50 tysięcy. No dobra, zaraz do kolejnej dozbieramy w sumie. O, tutaj skrzynkę mamy, dobra, tu jakieś boosta pewnie dostaniemy. Dokładnie tak, razy 2 laka dostaliśmy. No i tutaj, nie wiem, jeszcze sobie te dwa zaznaczymy, żeby usuwały i niech to chwilę tak się pootwiera tutaj. Dobra, chwilę się pootwierało, jeszcze raczej będziemy mieć jakieś dobre pety. Dokładnie tak, mamy już dużo lepsze pety. Dobra, musimy teraz dostać się do trzeciej mapki. Tylko teraz przydałoby się już lepsze rebirth robić. Na razie po 500 cały czas możemy. Dobra, musimy się znowu wrócić na spawna, zrobić kilka upgrade'ów. Właśnie, może jakąś potkę na gemy by się przydało kupić. Tutaj mamy w sumie potki. Na rebirthy kupmy z dwie, na gemy kupmy z dwie. No i na laka też z dwie kupmy. I jeszcze, żeby na kliknięcie nam nie zabrakło, to też kupmy. No i tak z kilka przycisków. Dobra, spróbujmy gemy wymaksować, bo gemy są w sumie najważniejsze. Dobra, zabraknie nam, dobra, to do kliknięć tutaj trochę dobijmy. No i tutaj na to nie mamy, dobra. Dobijmy sobie to w taki sposób. Dobra, i teraz się to szybko farmi, musimy zrobić w sumie sobie 5000 rebirthów. Zobaczmy, jak to będzie szło z 5000. No tutaj już tak szybko nie idzie, dobra, niech zostanie na razie na 5000, a my w tym czasie przejdźmy sobie do kolejnej mapki. Czyli tutaj tej i zostaną nam jeszcze 3. Dobra, cel jest taki, żeby się dostać jak najdalej i tu aury mamy, no to w sumie też spoko. Gdzie te aury są? Tu mamy jajko, tu pewnie będą aury. Tutaj takie ryby mamy, tu taki statek. Dobra, zobaczmy, po ile są te aury. Stać nas na tutaj tom za 2 miliony. Załóżmy sobie tom. No i dobra, będziemy znowu wszystko szybciej farmić. I standardowo niech tutaj też się dosłownie chwilę to pootwiera. Dobra, chwilę się znowu tutaj pootwierało i znowu stąd idziemy. Tak jak mówię, cel jest taki, żeby jak najszybciej dostać się jak najdalej. W ogóle tutaj możemy sobie skraftować te pety, jak tu się kraftuje pety. Chyba gdzieś była maszynka do goldów na spawnie w sumie, ale nie wiem, czy jest sens kraftować te pety, jak i tak mega szybko wszystko skipujemy. I w ogóle mamy 3 miliony rebirthów już. Pójdźmy sobie może tutaj, może upgrade skończymy. Tutaj te skończymy, ten też chyba skończymy. Dobra, tu mamy maxa. Tutaj ten też skończymy. To w sumie nie wiem, czy jest mi potrzebny. Lak tutaj, laka nie zauważyłem, dobra. Laka zróbmy, tutaj to też, dobra. I mamy już wszystko skończone. Wszystkie upgrade'y mamy najważniejsze skończone. Jeszcze tylko, nie wiem, potek sobie trochę kupmy, żeby nam na pewno nie zabrakło. Wszystko mamy. Dobra, zobaczmy, gdzie teraz będziemy mogli pójść. Czy już będziemy mogli pójść do ostatniej mapki?
20 milionów, 3 miliony. Dobra, to mamy przedostatnią mapkę, tu się będziemy musieli chwilę dłużej po prostu zatrzymać, tam dłużej przyfarmić. Zobaczymy, czy uda nam się wbić top 1. Już mamy w sumie topkę gemów. Dobra, to już mamy jedną topkę. Nie wiem, czy coś w sumie jeszcze było. Wiem, co musimy jeszcze zrobić. Musimy aurę sobie lepszą kupić na pewno. Musimy sobie pójść tutaj i kupić lepszą aurę. I czy jeszcze mamy coś tutaj? Tu mamy jakieś powersy. Dobra, to tutaj jeszcze wejdźmy. Nie wiem, do czego są powersy, ale zaraz się dowiemy. Aha, tu są takie potki. Za winy, za jakieś pucharki. My mamy 155 pucharków. Jakoś super dużo nam to nie da, po prostu kliknięcia na 2 minuty raz 10. Dobra, to może na koniec tego użyjemy. Dobra, te powersy nie są nam potrzebne. Tutaj w ogóle jakiś darmowy pet jest. Za 30 minut gierki, dobra, to jeszcze 5 minut muszę zostać. I tutaj też w ogóle nie zauważyłem, ale to jest jakiś sezon. Tylko no, ja tego sezonu nie mam zrobionego. Dobra, tutaj na pirackiej mapce tak samo chwilę zostajemy. Idziemy dalej, tylko znowu zapomniałem o tej aurze. A więc muszę się tu cofnąć. I tutaj zobaczmy, czy mamy na maksymalną aurę. Mamy już na maksymalną aurę, więc dobra, mamy wszystkie upgrade skończone, wszystkie aury. Teraz zostało nam farmić pety na ostatniej mapce i troszeczkę przesiedzieć. Pójdźmy sobie tutaj, no i znowu po prostu chwilę sobie potwierajmy to jajko. Dobra, jest już nieźle, wbiliśmy już wszystkie topki praktycznie. Jeszcze musimy naszą pozycję poprawić, oczywiście w topce, tutaj te pety sobie załóżmy. Dobra, do farmy do 20 milionów, tylko na pewno rebirth sobie zwiększmy do 25 na przykład. No i dobra, chwila, moment, będziemy mieć już te 20 milionów, idziemy na ostatnią mapkę przyfarmić, no i tam będziemy musieli chwilę dłużej przyfarmić, żebyśmy jakąś konkretną pozycję w topce wbili. W ogóle to jest jeszcze skrzynka, też kliknięcia dostaliśmy. W sumie chyba skończył mi się boost na kliknięcie, więc sobie to weźmy. I jeszcze tutaj o tego peta możemy odebrać. Nawet chyba go założyć będziemy mogli. No, założyć sobie go nawet możemy. Dobra, dosłownie chwila i będziemy już mieć te 20 milionów. Dobra, mamy 20 milionów. Możemy stąd wyjść. No i oczywiście przejdźmy sobie tutaj. No i na ostatnim mapce oczywiście też musimy jajko potwierać. Niech się potwiera trochę dłużej to jajko, tylko niech zostawia te trzy pety nam. No i niech się tak otwiera. Chwilę przewczyłem. Jakieś pety sobie zrobiłem, w ogóle zapomniałem wam pokazać, jak golda sobie wykraftowałem. Goldy sobie takie wykraftowałem, mamy takie lava dragony, ale w ogóle chyba update był, jakąś jaskinię dodali teraz, tak mi się wydaje. Musimy sobie pójść do portali, jakiś cave chyba coś takiego jest, nie wiem, czy to będzie tutaj, czy nie. Tutaj mamy jakąś maszynę do gemów za 100 milionów rebirthów. Dobra, to teraz musimy 100 milionów nabić rebirthów, czyli pójdźmy sobie tutaj, tu pewnie jakieś mnożniki są tych rebirthów. Ustaw może sobie auto i dajmy większy rebirth. Teraz nie wiem, jaki mamy w sumie. Dajmy sobie może 100 tysięcy rebirth i odpalmy sobie wszystkie boosty tutaj na laka, chociaż mogłem nie używać. Dobra, i więcej nie mamy boostów, resztę tych boostów tutaj mamy. Dobra, niech się nabija teraz 100 milionów, idziemy zobaczyć w takim razie do cave'a, no bo tutaj w takim razie ta mapa już nie jest najlepsza. Jeszcze ewentualnie tu skrzynkę możemy odebrać. Tutaj pewnie mamy boosty, podwójne kliknięcia, no dobra. Bardziej by nam się teraz na rebirthy przydał, ale niech się farmi to w taki sposób teraz do 100 milionów. Zobaczymy, jak jeszcze będzie wyglądać ten cave i w ogóle tu zobacz, może czy sezon nam się zrobił. Nie zrobił nam się ten sezon. Nie wiem, za co się dostaje ten sezon. Tutaj questy mamy. Ale jakby za tapy, za jakieś mega tapy i za playtime. My na razie niestety mamy 3 coiny. Dobra, niech się farmi teraz do tych 100 milionów. Dobra, mamy 105 milionów, pójdźmy sobie tutaj na spawna i wróćmy się na tą cave mapkę. W sumie jeszcze możemy tutaj to odebrać, bo nam się to poresetowało. Będziemy mieć przy okazji jakieś tam dodatkowe boosty. Mogłem w sumie jakieś jajka pootwierać, zapomniałem o tych O tych jajkach byśmy trochę pety jeszcze nasze poprawili. Na razie mamy takie, ale no na cave'ie i tak będą lepsze. Weźmiemy się w sumie za otwieranie na cave'ie. Tu mamy jakąś maszynę, zobaczymy, do czego jest ta maszyna. Tu mamy jajko i tu jest maszyna. To prawdopodobnie jest maszyna do diamentowych petów. Dokładnie tak, to jest maszyna do diamentowych petów. Goldy przerabia się na diamentowe pety. Tu mamy jeszcze w ogóle nagrody darmowe, kliknięcie, jakieś boosty, dobra, mniejsza w to na razie. Skoro mamy te wszystkie laki, to sobie potwierajmy tutaj to jajko, tylko niech te nam usuwa. Dobra, niech to tak się potwiera, no bo dzięki tym petom prawdopodobnie jeszcze w wyższą topkę wbijemy. Dobra, powiem wam, że trochę przyfarmiliśmy, założymy sobie te pety lepsze. Jeszcze pójdźmy w sumie przerobić to na goldy. Już pozycję w topce wbiliśmy trochę lepszą, 309 pozycję w topce mamy, jeżeli chodzi o kliknięcia. Rebirthy 28, no to całkiem nieźle. Jeszcze teraz może sobie zróbmy te goldy właśnie. Tutaj jeden. No sporo nam tego wyjdzie w sumie. Trzeci. No i tutaj te też możemy raczej pokraftować. Dobra, i mamy to wszystko przerobione, załóżmy sobie najlepsze pety. No i teraz mamy już taki team konkretny. Dobra, ale całą resztą zajmiemy się w kolejnym filmie. Koniecznie sprawdźcie sobie ten, który wam się wyświetla i do następnego.